Dzień dobry, witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy sobotę, 14 stycznia. Powiem Wam, że pogoda jest bardzo ładna. Jestem po nocnej zmianie. Przespałam się dosłownie półtorej godzinki i stwierdziłam, że szkoda czasu na sen. I tak jutro mam wolne, więc odeśpię. No to co, ruszamy w las. Jestem w tym samym miejscu, co byłam ostatnio, bo zastanawia mnie to, czy ten samochód, który tutaj przejeżdżał na ostatnim moim filmiku, to był leśniczy, czy też osoba prywatna, która wyrzucała śmieci. Mam nadzieję, że się rozczaruje miło i nie będzie jakichś tutaj zbyt wielu śmieci. Idziemy tym laskiem. Chcę przejść najpierw po lewej stronie, pozbieram co pozbieram, a później wrócę po prawej stronie. Zobaczymy, co się dzieje. No nic, zobaczymy, jak się sytuacja tutaj przedstawia. Póki co powiem Wam, że jest czysto. No tak, wiadomo, byłam tutaj w poniedziałek, więc jest czysto. Ale zobaczymy, co tam się dalej dzieje i Wam pokażę. Nie brałam wózka, bo stwierdziłam, że jeżeli znajdę jakieś wysypisko, to wrócę do auta, zabiorę wózek. Na razie mam worki. Kolejny zapas worków mam w kieszeni. Oczywiście mam rękawiczki, więc idziemy sobie i się rozejrzymy, co tu słychać. Idę, słuchajcie, już kilkaset metrów lewą stroną tego lasu i powiem Wam, że tragedii nie ma, tak? Zebrałam chyba ze 4 butelki szklane. Tak daleko się nie zagłębiam, bo wiadomo, że też muszę sobie ten cały rejon podzielić. Ale patrzcie, co znalazłam. I to już taki okaz starszy. Zobaczcie, jak roślinność sobie tutaj pod tą butelką daje radę i rośnie. Niesamowite, co? I poczekajcie, mamy tu jeszcze... O, to moje butelki. Mamy tutaj jeszcze jakiś skarb. Staram się do tej drugiej drogi tutaj leśnej, kolejnej iść, ale coś zobaczyłam, co mnie bardzo razi w oko. No i muszę to zabrać, tak? Aha. No właśnie. Powiem Wam, że ten las oczywiście też już przeszłam w tamtym roku wzdłuż i wszerz i pozbierałam te wszystkie śmieci, co tutaj były. Na pewno coś pominęłam, oczywiście, tak? Ale jest czysto. Jestem bardzo mile zaskoczona, bo naprawdę jest czysto. A las jest przepiękny. Powiem Wam, że jest przepiękny. Tak się miło tutaj spaceruje i jest cieplutko dzisiaj. Naprawdę. Pogoda na spacer super.
No nic, idziemy dalej, zobaczymy, co tam słychać. Ale póki co dramatu nie ma. Jak widzicie, jesteśmy na dawnym terenie wojskowym. Tu kiedyś był poligon. O, ja tutaj dzieciakiem byłam, jak ten poligon istniał. Tutaj wszędzie było takie stawy. Było mnóstwo wody. Zobaczcie. Tutaj jeszcze są pozostałości po ogrodzeniu. Tutaj było przepięknie. Naprawdę przepięknie. Patrzcie, co znalazłam. Deseczka. Zawsze mnie to zastanawia, jak spotykam w lesie deski, cegły i tak sobie myślę, co autor miał na myśli. To moje worki, nie przejmujcie się tym. Idziemy do tego, zostawimy to w worku i idziemy dalej. Doszłam, słuchajcie, do takich zabudowań i powiem wam tak szczerze, że w lesie jak w lesie jest w miarę czysto, ale najwięcej śmieci znalazłam oczywiście tuż przy tych budynkach. Wnioski możemy sobie wyciągnąć sami, tak? No właśnie. Tu już jest granica Sulejówka z Wesołą. Ja wracam na mój teren. Sulejówka. Teraz będę szła tą prawą stroną, zobaczymy. Póki co, powiem, nie ma dramatu, tak? Ale coś tam jest. Oczywiście już butelek mi się też nazbierało. No, najwięcej jednak tutaj przy tych domkach. No nic, lecimy. Jak widzicie, dziki sobie tutaj urzędują i to są świeże ślady ich pobytu. A wam coś pokażę. Tutaj też sobie dziki urzędują. Fajnie. Ja się bardzo cieszę, że sprzątam las i są bezpieczne. Dzięki temu nie dzieje im się krzywda, nie kaleczą się. Ale spójrzcie na to. <clears throat> Dobre, co? No nic, na szczęście to jest jakiś plastik, więc zabieram to. Nie może być miło. Ojejku. No i posprzątałam to miejsce. Jeszcze spod spodu, słuchajcie, wyciągnęłam worek czarny. Czyli w tym worku było mnóstwo innych torebek foliowych.
O właśnie, tutaj widzicie ten cały syf. Nie no, a miało być tak pięknie. I wychodzi jak zwykle. No nic. Ale dobrze, że tutaj przyszłam, bo ta ziemia została poruszona przez dziki. I dlatego to wyszło. Na pewno latami tu leżało. No nic, dobra. Coś tam dalej widzę, więc zmierzam powolutku. Zobaczcie, jak jest pięknie. Fajnie, że te dziki sobie tutaj żyją. Mi w ogóle dziki w niczym nie przeszkadzają. Chociaż na pewno tam, jak macie tam gospodarstwa jakieś rolne i tak dalej, tak? OMG. Jezus. Patrzcie na to, na co natrafiłam. A zauważyłam z daleka coś niebieskiego. To jest bardzo znowu kolejne stare jakieś wysypisko. Zobaczcie na to. A ja nie wzięłam Kajowskiego. Nie jestem dzisiaj na to przygotowana. <clears throat> No nic. Jutro wezmę Kajowskiego i wrócimy tutaj. Bo trzeba to posprzątać. To nie może tutaj zostać. Ale muszę mieć wózek. No nic, idę dalej. Nie będę tego komentować na gorąco, bo zamkną mój kanał. No. Dobra, jutro tu wrócimy, jutro jest niedziela i przyjdziemy. Idę dalej. Powoli kieruję się do auta. Dobrą godzinkę mi się tutaj zeszło, ale dramatu nie ma, powiem wam. No oprócz tamtego wysypiska, które wam przed chwilą pokazywałam. Jutro przyjdę, ogarniemy to i będzie czysto. No nic. Ale oczywiście tutaj mamy coś. I to zdublowane coś. Piękny jest las. Słoneczko wyszło. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, tam słoneczko świeci. No pogoda jest po prostu wiosenna. Zaraz zobaczymy, co tam leży. Czy to jest papier? Czy to...
Folia, a jak? Nie wiem. Słuchajcie, tutaj są takie paliki powbijane i tą folią są tak poobwiązywane. Nie wiem dlaczego. Część tej folii właśnie, jak widzicie, jest rozerwana trochę przy palikach. Ja to wszystko pozdejmowałam, tak? Ale zastanawiam się, jakieś oznaczenia terenów, tak, działek czy czegoś, tak? Ale ta folia się rwie. Nie wiem, czy nie można jakoś inaczej tego wszystkiego oznaczać, bo te paliki są bardzo kolorowe i rzucają się bez tej folii w oczy. A ta folia, jak wiadomo, jest bardzo niebezpieczna dla zwierząt. No, powiem wam, że spodziewałam się mniejszej dzisiaj ilości. Mimo wszystko, bo tego plastiku tu mam od groma tutaj. Butelki też już myślę, że ważą dobre parę kilo. Taką, słuchajcie, zobaczcie, znalazłam. Już w niej jest życie. Napisane jest Argus. A już życie się rozwinęło. Konkretne życie. Popękana. No nic, zabieram to i idziemy dalej się przespacerować. Zostawię tą część w aucie i pójdę sobie dalej, bo ciekawa jestem, co tam, jak słychać, jak odbiję w bok, gdzie też wcześniej sprzątałam. No, dzisiaj nie było dramatu. Oprócz tego jednego wysypiska, które znalazłam. Chciałam wam pokazać coś. W tym miejscu był mój plakat. Jest zerwany w całości. Ja nie napisałam na nim, że ja tu sprzątam, tylko że ja tutaj posprzątałam. Znacie ten mój plakat. No właśnie. I patrzyłam tutaj na ziemię, czy gdzieś go nie znajdę. No i nie ma. Czyli ktoś go zabrał po prostu, bo kogoś coś w oko zakuło. No niestety. Dobra, mamy jeszcze jakąś deluxe. Patrzcie, żołądkowa deluxe. To stare? Czy nie? Chyba nie. Nie wiem. No nic. Kończę na dzisiaj. Powiem wam szczerze, że przeszłam się jeszcze kawałek po tym lasku. I jest już kolejny filmik dla was. Oczywiście nie odpuściłam, tak? 2,5 godziny tutaj byłam. 4 wory nazbierałam, ale Za długi byłby film dla Was, jakbym miała dzisiaj go Wam pokazać. I to drugie miejsce, które dzisiaj zlokalizowałam i troszeczkę ogarnęłam. No nic. Na ten moment sprawa się przedstawia następująco. Plastiki, butelki szklane, tak, wiadomo. Ok, dorzucamy tą luksusową. Tu sobie posegregowałam. A tu mam coś. Mnóstwo butelek, ale to Wam pokażę na kolejnym filmiku. Co znalazłam, jaką ilość. No nic, będę się z Wami żegnać. Bardzo dziękuję za Waszą obecność. Naprawdę bardzo mi miło, że odwiedzacie mój kanał, że rodzina moja leśna rośnie. To jest fajne, miłe, że spędzacie ze mną ten czas w lesie, że nie jestem sama <laughs> w tym wszystkim. No, powiem Wam, że las jest piękny, jest czysto, naprawdę jest czysto. Ale są takie wysypiska jak tamto, które dzisiaj widzieliśmy. No, więc jeżeli Wam się podoba, to tam komentujcie oczywiście, te łapki dajcie w górę i będzie mi bardzo miło, jak dostanę kolejne subskrypcje, żeby się ta nasza leśna rodzina powiększała. I tyle. Dziękuję za obecność. Pozdrawiam Was wszystkich ciepło. No i co? Dzisiaj sobota, miłego weekendu Wam życzę. Ja powolutku będę też zmierzać do domku. Pa, pa, trzymajcie się ciepło, pa.